Fason. Namalujmy portret Cindy. Jesteś jedyna, jesteś nowa z twoim pędzlem. To prawdziwe malowanie. To prawdziwy obraz, który i ja mogę namalować w bloku i książce. Twoje jedwabne włosy i to chłodne, nowe spojrzenie. Namaluj dla mnie obraz Cindy.
Jak mam rozpoznać tę nową miłość, która ma zaledwie parę chwil? Trudno uwierzyć, że cię nie było. Teraz jesteś, jesteś w życiu mym, kochanie.
Dotyk twój i Johnson & Johnson to znak miłości.
Może poczujesz ją przez mój dotyk, dotyk miłości znak.
Zły Skeletor ma każdego w swej mocy.
Teraz jesteście w mojej mocy.
Oto nadchodzi He-Man walczący o ocalenie dobra.
Na pomoc! Jesteśmy w pułapce!
Gra skończona, Skeletor.
Ha, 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 nie ma wyjścia!
Jesteś tchórzem.
Ocal nas!
Pokonałem cię. He-Man, wspaniała siła. Nowy wymiar firmy Mattel.
Czerwone, żółte, zielone, niebieskie, żółte, czerwone, białe. Hej, hej, białe, niebieskie, żółte. Kodak, Kodak to kolor.
Mój mały kucyk. Moja karuzela z kucykami. Są takie barwne i jasne. Cieszą oko swym widokiem. Powiedz, kocham, kocham, jeśli kochasz kucyki. Moje małe kucyki. My Little Pony.
Program ten prezentuje firma Hasbro, producent Cindy, która jest wszystkim, o czym marzysz. I koncern Johnson & Johnson, który od ponad 100 lat dostarcza najwyższej jakości produkty służące do pielęgnacji i ochrony zdrowia ludziom na całym świecie.